Siemaneczko widzowie. Chciałabym was poinformować, że mogę teraz nawet specjalnie dla was nagrać kody do Brookhaven. Mm, popatrzcie, bo tu takie jest coś, że tu taki Adidas, Adidas. I ja widziałam, że te spodnie są bardzo popularne i one bardzo pasują na te chude, na takie chude skinki. To też jest bardzo popularne, po prostu kocham. To! Ja to mam bardzo to chwalę, więc to jest takie, mm, takie piękne. Mm, Zobacz więcej, tak? O, to jest fajniutkie, to... To polecam bardzo gorąco. Mua. To też, i właśnie ja widziałam gdzieś na hejak, to też fajniutkie, a, no, sobie możecie tam screenować. No to co tam wiecie, właśnie,
Ja już mieszałam.
mm.
W dniu imienin życzę ci dużo zdrowia, spełnienia marzeń.
O, to jest bardzo śliczne, mi się to bardzo podoba. Czekajcie, bo ja gdzieś tu miałam, o, no takie coś.
Szampanem.
To jest takie piękne. I tutaj macie, czekaj, na co ja wam tu jeszcze mogę pokazać. O, no tu na przykład te rękawiczki, te czarne, są bardzo fajne, to bardzo, bardzo chwalę je, mam, pa.